Dziś na kanale o technologii P C w cenie PlayStation pięć. Dyskusja P C czy konsola toczy się, odkąd istnieją P C-ty i konsole i zawsze, kiedy wychodziły konsole kolejnych generacji, zdarzali się ludzie, którzy mówili, że w tej cenie to można zbudować znacznie lepszego peceta. No ale w obecnej generacji sytuacja nieco się zmieniła, bo po pierwsze konsole obecnej generacji, czyli PlayStation pięć czy Xbox Series X, są bardzo potężne, a mimo to nadal stosunkowo niedrogie, a po drugie po pandemii rynek elektroniki użytkowej oszalał, jeśli chodzi o ceny, i komponenty do pecetów stały się znacznie droższe, niż były kiedyś. Teraz ta sytuacja się już nieco normuje, no i zwłaszcza karty graficzne nieco potaniały w stosunku do tego, co było rok temu czy dwa lata temu, ale dalej nie jest to taki poziom, jaki niektórzy mogą pamiętać. Dlatego postanowiliśmy sprawdzić, czy w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku w cenie nowego PlayStation pięć, czyli około dwa tysiące pięćset do trzy tysiące złotych, faktycznie można złożyć peceta, który dorównuje konsoli możliwościami. Także zamówiliśmy części za własne pieniądze, złożyliśmy komputer i sprawdźmy, jak PlayStation pięć wypada w porównaniu do kosztującego tyle samo peceta. Jakiego peceta możemy złożyć w cenie PlayStation pięć? Cóż, no sami mamy jakąś tam wiedzę, ale dla wszelkiego postanowiliśmy spytać prawdziwych ekspertów w tym temacie, dlatego teraz oddaję głos TechLiptonowi i Zmaslo.
Witam wszystkich widzów kanału o technologii. Dawid poprosił mnie o przygotowanie zestawu komputerowego, który miałby w jakiś sposób odnosić się do, nie wiem, osiągów czy możliwości P S pięć. No i tak prawdę mówiąc szału nie ma, bo w tych pieniądzach, czyli w okolicach dwa tysiące czterysta złotych, dwa tysiące pięćset możecie nabyć zestaw z Ryzenem pięć trzy tysiące sześćset, czyli dosyć starym, sześciordzeniowym i dwunastowątkowym procesorem, R X-em sześć tysięcy sześćset, tanią kartą graficzną A M D, ale dalej całkiem niezłą w tych pieniądzach. Em, też stara płyta główna na chipsecie B czterysta pięćdziesiąt, szesnastogigabajtowy zestaw ramu, jednoterabajtowy N V M E i do tego budżetowe komponenty takie jak zasilacz M S I czy obudowa Deepcoola. To wszystko za niecałe dwa i pół tysiąca złotych, nie wliczając kwoty za system operacyjny. Taki zestaw pozwoli Wam na grę w rozdzielczości Full H D, na detalach średnich, czasem wysokich, w zakresie od czterdziestu, trzydziestu pięciu do ponad sześćdziesięciu klatek na sekundę. Sami musicie sobie odpowiedzieć na pytanie, czy jest to poziom P S pięć. Biorąc pod uwagę rozdzielczość Full H D, no chyba niekoniecznie. Klatkaż będzie ok, ale też nie w każdym tytule.
Chłopaki z kanału poprosili mnie, żebym przygotował peceta mniej więcej w budżecie takim jak PlayStation. To zawsze jest wyzwanie, bo <laughs> nie da się dokładnie dobrać tak komponentów, żeby odpowiadały tym z PlayStation. Zestaw, który ja przygotowałem, widzicie teraz na ekranie. On kosztuje mniej więcej dwa tysiące siedemset złotych. Nie jest to żaden potwór, nie jest to żaden demon wydajności, ale bez problemu powinien uruchomić każdą grę w rozdzielczości Full H D. No właśnie, niestety jednak karta graficzna w tej cenie, która się tam znalazła, no będzie jednak troszeczkę słabsza niż układ, którym dysponuje PlayStation pięć. Więc raczej grać w rozdzielczości cztery K No na takim układzie raczej się nie da. Do tego też trzeba pamiętać, że do takiego zestawu, który ja przygotowałem, no należałoby też dokupić system operacyjny, który też no swoje kosztuje. Generalnie komputer da się złożyć w tej cenie i będzie on działał ok. Natomiast pytanie, czy chcecie grać w wysokich rozdzielczościach, czy nie. Bo jednak wydaje mi się, że jeżeli trzymamy się stricte tego dwa tysiące siedemset złotych, tego pułapu cenowego, no to P C będzie delikatnie słabszy.
Także dzięki Piotrek, dzięki Łukasz za pomoc przy realizacji tego materiału. Zgodnie z tym, co nam poleciliście, zamówiliśmy odpowiednie części i do tego zaraz przejdziemy, ale zanim powiemy, jaka jest konkretnie specyfikacja komputera, o którym będziemy tutaj mówić, czas na partnera dzisiejszego odcinka, czyli firmę DarkFlash. Peceta w cenie PlayStation pięć zbudowaliśmy w obudowie DarkFlash D K sto pięćdziesiąt. Widzicie ją tutaj z tyłu, widzicie ją na przebitkach. Jest to dość kompaktowa obudowa, która mieści wewnątrz pełnowymiarowe podzespoły. Bo zmieścimy do niej płyty główne nie tylko w małych formatach mini I T X czy micro A T X, ale też pełnowymiarowe A T X. Zmieści się tutaj też karta graficzna o długości do dwudziestu dziewięciu centymetrów oraz chłodzenie do wysokości szesnastu centymetrów. Nie ma tutaj też problemu z montowaniem chłodzenia wodnego, bo mamy aż sześć miejsc na wentylatory sto dwadzieścia milimetrów. Trzy wentylatory sto dwadzieścia milimetrów są zainstalowane, są to wentylatory R G B i są one bardzo ciche, co jest bardzo miłym bonusem, ale mamy też dość miejsca, żeby zmieścić pełną chłodnicę, nawet trzysta sześćdziesiąt ona wejdzie na front bez większego problemu. Mamy tutaj też piwnicę do zasilacza, w tej piwnicy jest też miejsce na dodatkową klatkę na dyski H D D, z tyłu obudowy mamy miejsce na mocowanie dysków S S D SATA. Ogólnie budowanie w tej obudowie jak na jej wymiary jest bardzo proste, mamy tutaj dużo przelotek na kable, jest wygodnie, naprawdę łatwo mi się w tej obudowie budowało. Obudowa na górze została wyposażona w dwa porty U S B dwa zero oraz w jeden port U S B trzy zero, który zapewnia szybki transfer danych. Z przodu można też podłączyć słuchawki i inne akcesoria. Obudowa ma też przeszkloną jedną część, także możemy oglądać nasz zestaw przez cały czas. I co najważniejsze, nie kosztuje majątku, bo ta obudowa kosztuje około dwóch stówek, czyli do takiego buildu jak P C w cenie PlayStation pięć będzie w sam raz. Więcej o obudowie DarkFlash D K sto pięćdziesiąt dowiecie się z linku, który znajduje się w opisie tego filmu, a tymczasem przejdźmy do pełnej specyfikacji naszego komputera. Zgodnie z zaleceniami TechLiptona i Zmasło postanowiliśmy zrobić setup cały na A M D, czyli mamy tutaj procesor A M D Ryzen pięć pięć tysięcy sześćset, mamy grafikę Radeon sześć tysięcy sześćset, do tego szesnaście giga ramu, terabajt miejsca na dane. Tutaj tylko chciałem powiedzieć, że w międzyczasie niestety dotarła do nas uszkodzona płyta główna Gigabyte. Musieliśmy ją wymienić na płytę główną Asusa, która akurat była przeceniona i kosztowała tyle samo.
Także jeżeli widzicie gdzieś na przebitkach płytę Gigabyte, no to właśnie dlatego, że pierwotnie montowałem tego peceta na płycie Gigabyte'a, a potem musieliśmy go przetransplantować na płytę Asusa. Obydwie płyty są na chipsecie B pięćset pięćdziesiąt w formacie micro A T X, bo co prawda pełnowymiarowa płyta też by się nam tutaj zmieściła, ale jeśli chodzi o stosunek ceny do jakości, to właśnie te modele okazały się najlepsze. W cenie dwa tysiące pięćset złotych niestety nie zmieściło się już miejsce na osobne dedykowane chłodzenie, więc musieliśmy kupić procesor w wersji box, ale to chłodzenie od A M D jest w miarę przyzwoite, w razie potrzeby zawsze je można w przyszłości wymienić. No i jest też jeszcze zasilacz o mocy sześćset watów. Tutaj mała porada, jak składacie peceta nawet budżetowego, nie oszczędzajcie na zasilaczu, bo jest to najbardziej newralgiczny komponent w waszym komputerze i od jego jakości może zależeć przede wszystkim długowieczność waszego zestawu, więc tutaj nie warto przesadnie oszczędzać. Jedno co, jeżeli uda się wam kupić, polecam kupić zasilacz modularny, bo on ułatwia pracę z kablami, no ale w tej cenie musieliśmy się pogodzić z zasilaczem, który modularny nie jest, więc troszeczkę zabawy z kablami było. Ja nie jestem w tym najlepszy, więc z góry przepraszam, jeżeli czyjaś nerwica natręctw nie wytrzyma tego, jak wygląda wnętrze tego peceta. I tutaj mały disclaimer, bo na pewno ktoś już w tym momencie pisze w komentarzach, że prze-
Przecież ta cena nie uwzględnia systemu.
Tak, niestety taka jest smutna prawda, że w cenie PlayStation pięć nie da się złożyć sensownego peceta, uwzględniając w tym cenę systemu operacyjnego, także do ceny musicie doliczyć też koszt Windowsa. Nasz wybór wcale nie oznacza, że to jest wybór jedyny słuszny, bo tych komponentów jest naprawdę mnóstwo. Spokojnie można zbudować zestaw na Intelu, na Nvidii. My akurat postawiliśmy na zestawy A M D po części dlatego, że w stosunku ceny do jakości te Radeony i procesory A M D troszeczkę lepiej się sprawdzają, no a też, żeby być fair, w PlayStation pięć siedzą podzespoły od A M D, więc jest to bardziej miarodajne porównanie, kiedy stosujemy podzespoły od tego samego producenta. Pamiętajmy też, że w naszym porównaniu P S pięć i P C nie uwzględniamy kosztu peryferiów, czyli na przykład w przypadku P C powinniśmy doliczyć jeszcze jakąś najbardziej podstawową klawiaturę i myszkę, no bo przecież w przypadku PlayStation mamy w zestawie pada, no ale z drugiej strony też do obydwu trzeba doliczyć ekran, tak? Do PlayStation musimy mieć telewizor, do komputera musimy mieć monitor, czy PlayStation też możemy do monitora podłączyć, także tego w naszych kalkulacjach nie uwzględnialiśmy. Warto też powiedzieć, że nie musicie montować komputera samemu. Ja złożyłem peceta samemu, bo mam w tym doświadczenie, wiem jak to zrobić. Jeżeli nie wiecie jak to zrobić, wiele sklepów oferuje usługę montażu, która jest bardzo tania, także warto to zlecić specjaliście, jeżeli nie jesteście pewni, czy dacie radę zrobić to samemu.
Kolejna też rzecz, wspominałem o płycie głównej. Warto powiedzieć, że znakomita większość tanich płyt głównych nie posiada wbudowanej łączności bezprzewodowej, ani Wi-Fi, ani Bluetooth. Łączymy się z internetem po kablu. W przypadku PlayStation pięć mamy oczywiście łączność bezprzewodową, więc o tym trzeba pamiętać, że jeżeli chcecie się połączyć w domu przez Wi-Fi, jeżeli chcecie podłączyć akcesoria Bluetooth, no to musicie albo kupić droższą płytę główną, albo dokupić jakiegoś dongla U S B. To są tanie rzeczy, za stówkę dokupicie spokojnie dongla na Wi-Fi i wszystko będzie działać. Tyle jeżeli chodzi o specyfikację, a teraz pomówmy, co można z tą specyfikacją zrobić, czyli jak P C w cenie PlayStation pięć sprawdza się w grach. Tak jak mówili Piotrek i Łukasz, taki zestaw nadaje się do grania przede wszystkim w Full H D. W niektórych tytułach uda się podkręcić rozdzielczość do czternaście czterdzieści p, raczej w żadnym nie uda się pograć komfortowo w cztery K, chyba że w jakichś starszych tytułach na niższych ustawieniach grafiki, ale generalnie nie polecam. Najlepiej jest się trzymać rozdzielczości Full H D, bo wtedy możemy liczyć zarówno na podniesienie tych detali na wyższe poziomy, jak też na płynniejszy klatkaż i płynniejszą rozrywkę. Żeby było fair, sprawdziłem takie gry, które są wspólne dla tych systemów, czyli na przykład głośne ekskluzywy God of War i Spidermana, no bo mam jedno i drugie na P C i na PlayStation, kilka starszych gier, żeby sobie porównać jakość rozgrywki na jednym i na drugim. Jeżeli szukacie sprzętu stricte do grania, jeżeli nie gracie zbyt często, jeżeli to ma być sprzęt, który będzie służył tylko i wyłącznie rozrywce, konsola jest nie do pobicia. Zwłaszcza jeżeli dorzucicie do tego abonament na gry, który tam kosztuje w tej chwili pięćdziesiąt siedemdziesiąt złotych miesięcznie, to można naprawdę w rozsądnych pieniądzach mieć setki gier do ogrania i te gry będą wyglądały pięknie, no bo na PlayStation pięć pogramy w gry w rozdzielczości cztery K przy sześćdziesięciu klatkach, niektóre nawet przy stu dwudziestu klatkach. Ogólnie te gry na PlayStation pięć wyglądają prześlicznie. Z kolei na pececie mogłem sobie komfortowo pograć w zasadzie w każdą grę, jaką posiadam, w rozdzielczości Full H D na co najmniej średnich detalach. Tak jak wspominałem, nie ma co liczyć na rozdzielczość cztery K, ale tutaj bardzo dużym atutem kart od A M D jest obecność technologii F S R, która pozwala nam tak jakby odpalić grę w niższej rozdzielczości i wyrenderować ją do wyższej rozdzielczości. I jeżeli skorzystamy z tego F S R, to w ogóle możemy zagrać w praktycznie każdą grę, nawet najnowsze tytuły triple A, i one będą działały płynnie. Oczywiście najprawdopodobniej trzeba będzie obniżyć detale, no ale jest to kompromis, na który musicie się godzić, kupując peceta z tej półki cenowej. Tylko czy to oznacza, że kosztujący tyle samo P C jest gorszy od PlayStation pięć?
Zależy, kogo spytać i zależy, w co gracie, bo jeżeli chcecie grać tylko w najnowsze tytuły akcji, w wysokobudżetowe produkcje, no to pewnie PlayStation pięć jest niezaprzeczalnie lepszym wyborem, ale pragnę przypomnieć, że świat nie kończy się na Spider-Manie, God of Warze czy Ghost of Tsushima. I mnóstwo ludzi lubi grać w gry starsze, lubi grać w gry niezależne, lubi grać w gry mniej zaawansowane. Masa ludzi gra w strategię, ludzie grają w F P S-y, które na konsolach są jakąś pomyłką, a na komputerze mamy do tego tytuły e-sportowe, jak nie wiem, Overwatch czy C S G O i w takich tytułach e-sportowych możemy bez problemu z takiego peceta wycisnąć płynność kilkuset klatek na sekundę, co w połączeniu z dobrym monitorem o wysokiej częstotliwości odświeżania daje naprawdę super płynne wrażenie z rozgrywki i wcale nie trzeba wydawać fortuny na komputer, który nam na to pozwoli. Także kwestia tego, co jest lepsze do grania w przedziale cenowym dwa tysiące pięćset złotych, czy P S pięć, czy P C, sprowadza się tak naprawdę do tego, w co chcecie grać. Bo o ile oczywiście nowe tytuły działają lepiej na konsoli, tak starsze tytuły bez problemu odpalicie na tym pececie nawet w wyższych ustawieniach graficznych, a też z nowymi tytułami poradzi on sobie jeszcze przez bardzo, bardzo długi czas. Oczywiście przewagą P S pięć nad pecetem jest bezobsługowość konsoli. Konsolę kupujemy, podłączamy do telewizora, logujemy się na konto, koniec, gramy, nie trzeba o niczym myśleć. Z pecetem, no, różnie bywa. Jeżeli składacie peceta, to problemy zaczynają się już na etapie montażu, czy wręcz doborze komponentów. Jeżeli kupicie gotowy zestaw, no to zawsze trzeba pamiętać, że czasami trzeba doinstalować sterowniki, czasami jakaś gra może nie działać. Mamy piętnaście różnych repozytoriów gier, w których trzeba się orientować. Te gry też mają różne wymagania, różne ustawienia. O ile granie na pececie nie jest już takie problemowe, jak było kiedyś, tak no uczciwie trzeba przyznać, że daleko mu do bezobsługowości, jaką znamy z konsol, ale też z doświadczenia wiem, że większości ludzi, którzy grają na pececie, to nie przeszkadza, a też absolutnie nie jest to tak skomplikowane, jak niektórzy chcieliby, żeby było. Nie jest to fizyka kwantowa i wystarczy naprawdę odrobina chęci, żeby się tego nauczyć i do tego przyzwyczaić. A z kolei niezaprzeczalną zaletą peceta jest to, że możemy go rozbudować. No bo konsola taką, jaką ją kupimy, taką ona zostanie. I okej, ona sobie pożyje przez cały ten okres generacji, czyli powiedzmy te sześć do ośmiu lat i nie będziemy musieli się przejmować, ale P C daje nam więcej możliwości. Możemy kupić sobie takiego taniego peceta za dwa tysiące pięćset złotych i jeżeli na przykład nie stać nas w danym momencie na lepszą kartę graficzną, to poczekać i za jakiś czas odłożyć i kupić lepszą. Możemy wymienić procesor, jeżeli kupimy płytę główną z odpowiednim chipsetem, która daje nam możliwości rozbudowy. Możemy dołożyć ramu, możemy dołożyć dyski.
Tutaj też dołożymy dysk, ale na tym możliwości rozbudowy się kończą. A tymczasem na pececie możemy wymienić w zasadzie każdy komponent, jak nam się tylko żywnie podoba i P C, jaki kupimy dziś, wcale nie musi być tym samym pecetem, jakim będzie za kilka lat. No i kluczowe tutaj jest też to, że o ile na PlayStation możemy tylko grać, tylko czerpać jakąś przyjemność z rozrywki, tak P C może być narzędziem wszechstronnym, może być narzędziem pracy. Ten komputer jest dostatecznie wydajny, żeby poradzić sobie w zasadzie z każdym zadaniem, od pracy biurowej po montowanie wideo. A kosztuje tyle samo, co konsola, której jedynym zastosowaniem tak naprawdę jest granie. Więc, tak jak mówiłem na wstępie, jeżeli szukacie sprzętu tylko do grania, to P S pięć prawdopodobnie jest lepszym wyborem, no chyba że gracie w gry, które są dostępne na pececie i które lepiej się na pececie sprawdzają. Ale jeśli szukacie jednego sprzętu do grania, do pracy, to P C jest niezaprzeczalnie lepszym wyborem. Tu każdy już sobie musi sam odpowiedzieć bo i zależy też, jakim typem klienta jesteście, kim jesteście. Jeżeli tak jak ja na przykład już pracujecie całymi dniami przy komputerze i zmęczyło Was siedzenie przed tym samym ekranem, no to faktycznie PlayStation może być lepszym wyborem, bo sobie walniecie się na kanapę i pogracie dla relaksu. Też dla niedzielnych graczy konsola jest znacznie lepszym wyborem. Ale jeżeli szukacie ponownie komputera uniwersalnego, albo chcecie kupić komputer dziecku, które będzie mogło na nim pograć, albo będzie mogło na przykład odrobić pracę domową, rozwijać się razem z tym komputerem, P C jest bezsprzecznie lepszym wyborem. Też jeżeli macie ambicje streamerskie czy e-sportowe, P C zawsze będzie lepszym wyborem, no bo ponownie daje nam znacznie więcej możliwości. No i też jest jeden argument, którego zbić nie można. Na PlayStation pięć nie wyszła najlepsza gra wszechczasów, czyli Gothic. Także czy można złożyć peceta w cenie PlayStation pięć? No można, tylko nie ma co oczekiwać, że on da nam te same fajerwerki graficzne, jakie znajdziemy w konsoli, bo tak naprawdę gdybyśmy chcieli złożyć peceta, który zaoferuje taką samą jakość grafiki, yy, przy takiej samej płynności, jak oferuje PlayStation pięć czy Xbox, no to za samą kartę graficzną zapłacilibyśmy więcej niż kosztuje cała konsola. No tego nie da się ominąć. Ale jeżeli wystarczy Wam to granie w Full H D, jeżeli lubicie grać w inne tytuły niż wysokobudżetowe gry akcji, to P C jest fantastycznym wyborem i tak naprawdę moim zdaniem nie ma tutaj opcji lepszej lub gorszej, jest tylko ta, która jest bardziej dopasowana do naszego stylu życia, do naszych upodobań. No i oczywiście zdaję sobie sprawę, że jest to troszeczkę symetryzm, bo powinienem się opowiedzieć jednoznacznie za PlayStation albo za P C-tem, No ale ja całe życie byłem pececiarzem, ale doceniam to, czym są konsole jako maszynki do grania. To są relatywnie tanie sprzęty, pozwalające na zabawę z grami w wysokiej jakości graficznej i dla większości ludzi prawdopodobnie konsola będzie lepszym wyborem, no ale świat dzieli się mniej więcej po pół, na konsolowców i na pececiarzy. I jeżeli chcecie złożyć peceta w cenie konsoli, no to może nie będzie on w stanie odtworzyć gier w cztery K i stu dwudziestu klatkach na sekundę, ale i tak zapewni Wam masę świetnej zabawy, a przy okazji posłuży też do innych zastosowań niż tylko granie. I to było już wszystko, co mieliśmy do powiedzenia w tym odcinku. Dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie, czy jesteście team konsola, czy team P C. Może jakiego peceta wy byście zbudowali w cenie dwa tysiące pięćset złotych. Także dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie. Zostawcie nam też łapkę w górę, subskrybujcie nasz kanał, kliknijcie dzwoneczek. No i pora na nasze klasyczne badanie statystyczne. Jeżeli obejrzeliście ten film do końca, to wpiszcie w komentarzu P C Master Race i my będziemy wiedzieli, że obejrzeliście ten film w całości. Tymczasem do zobaczenia w kolejnym filmie na kanale o technologii. Cześć!